Cześć, hej moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś wystrzelimy sobie baterię wyrzutni od firmy Superpower Pekin. Wyrzutnia o indeksie B36-1703. Wyrzutnia 36-strzałowa o kalibrze 16 mm. Leci na wysokość 20 metrów, także jestem jej bardzo ciekawy. No i widzimy się już na dworze na sprawdzaniu tej wyrzutni, także do zobaczyska.
Damy radę. O! No i zobaczymy. O! Dobrze. Kurde, wieje mocno. Daje radę. O! O kurde, no powiem wam, fajne zakończenie. Także działo się. Bardzo fajna wyrzutnia. Polecam serdecznie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdro!